Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będę mówił o ptakach z rzędu bocianowych i flamingowych. Część druga, bocianowych. Naszym pierwszym ptakiem będzie ibis kasztanowaty. Ma długie nogi, przez co jest przystosowany do brodzenia. Długim dziobem wyławia pokarm z wody, w których są skorupiaki. Stwierdzony on był około 30 razy w Polsce. Numer 2. Będzie to ibis czczony. Mówię o nim w ptakach Europy, ponieważ na północnym zachodzie Francji kilka osobników uciekło z zoo i teraz są wszędzie na wolności. W starożytnym Egipcie ten ptak był czczony jako ptak święty. Uznawany był jako wcielenie boga Tota. Ale w Egipcie już niestety wymarł. Trzecim ptakiem będzie warzęcha. W Polsce jest bardzo rzadka, została widziana około 100 razy, więc może się wydawać nie aż tak rzadka, ale jednak jest to jakiś poziom rzadkości. Wzięła swoją nazwę przez dziób, który przypominał warzechę, czyli łyżkę po staropolsku. Dziobem tym wyszukuje skorupiaków na dnie wody i stawów i przez łyżkowaty kształt łatwiej jest je wyciągnąć i znaleźć. Nasz czwarty ptak to bąk. Z nazwy wydaje się obraźliwy, ale dostał swoją nazwę dzięki dźwiękowi, który wydaje w okresie godowym, który jest bardzo niski. Ma upierzenie do kamuflażu w trzcinie, przez co trudno go zobaczyć. Ja nigdy nie widziałem bąka, tylko słyszałem. Numer 5. Bączek. Mniejsza wersja bąka, bardzo go przypomina, chociaż ma inne upierzenie i jest mniejszy. Zaniepokojony bączek przybiera postawę pionową, dziobem do góry i macha sobą na dwie strony. Przez co w trzcinach, które też machają z wiatrem, może się dobrze kamuflować.
Naszym szóstym i ostatnim ptakiem będzie flaming różowy. Z początku jak się mówi flaming, to się myśli ptak egzotyczny, Afryka, flaming chilijski, egzotyczny. A tak naprawdę flamingi można spotkać w Turcji, w Grecji, we Włoszech, na południu Francji oraz Hiszpanii. Największy przedstawiciel rzędu flamingowych w Polsce został stwierdzony tylko kilka razy. Flamingi są różowe dzięki pewnemu typowi planktonu, który zawiera czerwony barwnik i tym planktonem się żywią. Dziękuję za uwagę. To już koniec tego odcinka. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zalajkować. Wiem, że to mówię na koniec każdego odcinka. Do widzenia.